Please confirm your fingerprint. Fingerprint accepted.
Ach, nic tak nie relaksuje człowieka jak 12 godzin podróży PKS-em. O, cześć wujek.
Jakiś donosiciel z Poczty Polskiej do ciebie.
Aha. Dobra, co? Co to może być do jasnego grzyba? Przecież niczego nie zamawiałem.
Rurku, to dobrze, że mnie słuchasz. Kto odpowiada za to, jak tu wygląda w tym studiu? Nie wkurwiaj mnie, dobrze? Od 2 dni jest tak upierdolony stół tutaj, że tylko dlatego, że zlikwidowaliśmy ten jebany przerywnik, który jedzie z góry, to jeszcze się to jakoś uchowało i ludzie tego nie widzą. Żeby ktoś ruszył dupko po prostu i to
W tym programie poznamy naturę i niszczycielską moc wulkanów.
Kamień? Po jaką cholerę mi jakiś kamień?
Sci-Trek. Wulkany. Lawa.
Growing up, lava frightened me because it looked really hot.
W dzieciństwie lawa mnie przerażała, bo wyglądała na bardzo gorącą i wyobrażałam sobie, co mogłaby zrobić z człowiekiem.
<laughs> And I just thought of what that might do to someone. When we get rock hot enough, it glows and gives off light because they are so hot.
Roztopione skały świecą, bo mają wysoką temperaturę.
Dull red would be about 1,600 degrees Fahrenheit.
Ciemna czerwień to temperatura około 900 stopni Celsjusza, czyli mniej więcej.
A, co?
Spokojnie, towarzyszu, nic ci nie zrobię.
Kim ty jesteś w ogóle? Skąd ty się tu wziąłeś? Co ty tu robisz?
Jak to, nie pamiętasz?
To sen? Ale zaraz, czy to nie ty dobierałeś się do moich kostek?
Historia nie jest taka prosta, jak mogłoby się wydawać. Jestem z brytyjskiego wywiadu. Dostaliśmy cynk od naszego człowieka u ruskich, że przejąłeś niesamowicie ważną przesyłkę.
Jaką przesyłkę? Chodzi o ten kamień?
Dokładnie. Ruscy mieli wysłać go z Moskwy do nowej komórki we Władywostoku. Na nasze szczęście początkujący agent pomylił Władywostok z Władysławowem i tak właśnie kamyk trafił w twoje ręce.
Przecież to zwykła skała. No, po cholerę ktoś się z nią cackał jak z bryłą złota.
Pozory mylą. Pewnie zastanawiałeś się, co katastrofa gibraltarska ma wspólnego z twoimi kostkami. Zacznijmy od początku. Poległy generał, wiedząc, że zwycięstwo przechyla się na stronę niemiecką, zaczął desperacko szukać doraźnej broni, która mogłaby odwrócić losy wojny. W dużym skrócie uzyskał informację o grupie minerałów, które w połączeniu dawały energię porównywalną z wybuchem jądrowym. Różnica polegała jednak na tym, że konsekwencje użycia tej broni nie były aż tak szkodliwe, gdyż nie pozostawiała ona równie toksycznych skutków ubocznych. Niestety, doszło do przecieku, a wrogowie, organizując zamach na generała, motywowali go chęcią przejęcia tejże kolekcji kamieni. Nikt nie przewidział jednak, że zdążył on ukryć wszystkie niezbędne elementy układanki. Niedługo przed śmiercią zlecił zaszyfrowanie położenia poszczególnych kamieni swojemu zaufanemu przyjacielowi z Węgier. Jako że był on inżynierem lotnictwa,
Pamiętaj, że ojciec Erno był inżynierem lotnictwa.
natychmiast rozpoczął prywatne śledztwo w sprawie niewyjaśnionej katastrofy. Będąc świadomym konsekwencji swojego działania, przekazał tajny szyfr swojemu już dorosłemu synowi. W torbie znajdziesz fragmenty korespondencji z Erno seniorem. Z jego treści wynika, że twoja pasja jest w tej chwili kluczowa dla mojego żywota.
Dobrze, ale w jaki konkretnie sposób miałbym wam pomóc?
Pomimo że jestem z brytyjskiego wywiadu, przybyłem w prywatnej sprawie. Faktycznie, chodzi o katastrofę, ale nie o samego generała, a o jego córkę Zofię. Miesiąc przed tragedią zaręczyliśmy się, a ja podarowałem jej bransoletkę z kości słoniowej. W połowie lipca mieliśmy się pobrać. Jedyną rzeczą, która jeszcze utrzymuje mnie przy życiu, jest wątpliwość, czy moja niedoszła małżonka faktycznie zginęła 4 lipca. W zeszłym roku zostałem do ciebie wysłany jako hologram. Działałem jak maszyna i nie miałem najmniejszego wpływu na swoje czyny. Kiedy pojawiłem się ponownie tuż po pozostawieniu ci wiadomości, zmaterializowałem się niemalże całkowicie. Służby, które wtedy mnie wysłały, nie przewidziały skutków mojej wizyty, co pozwala mi na spotkanie z tobą w tej chwili. W latach 60. zacząłem węszyć. Swoje domysły opierałem głównie na wiedzy zdobytej przez ojca Erno. Tuż po niewyjaśnionej śmierci generała wybrał się on do pokoju, w którym rezydowała Zofia.
Według badających katastrofę nie istnieje choćby jedno źródło potwierdzające fakt wejścia przez Zofię na pokład samolotu. 3 lipca na kairskim lotnisku Zofia miała tę niezdejmowalną bransoletkę na ręce. Kilka dni po katastrofie jeden z polskich posłów w Kairze został poproszony o przybycie do hotelu, w którym mieszkała ekipa generała. Jeden z pokoi zajmowała jego córka. W zupełnie innym pokoju służba hotelowa znalazła pod dywanem bransoletkę z kości słoniowej, z dużą klamrą. Ktoś zapamiętał, że taką samą nosiła Zofia i zawiadomił polskie poselstwo.
Wbrew plotkom o znalezieniu w innym pokoju bransoletki z kości słoniowej, osobiście natknął się na coś, co sprowadza mnie właśnie do ciebie. Cóż to takiego? Inna bransoletka, którą również znajdziesz w tym pakunku. Moje dążenia nie spodobały się ówczesnemu naczelnikowi departamentu. Uznano mnie za niewygodnego i zamrożono. Pomimo że w zeszłym roku częściowo wróciłem fizycznie do świata żywych, to wciąż mentalnie jestem od niego daleki. A jedyną kwestią, która może to zmienić, jest rozwikłanie zagadki. Jeżeli pomożesz mi tego dokonać, to wspólnie na tym zyskamy. Moje życie z powrotem nabierze blasku, a twojej pasji nic nie będzie w stanie zaburzyć.